Witam Was, moi kochani. I dzisiaj zrobimy sobie następne trzy znaki. Zaczniemy dzisiaj od wagi. Co osoby spod znaku wagi mają Wam do przekazania tak na już, tak na teraz, tak? Na szybkiego. Oj kurczę, karteczki lecą. Co osoby spod znaku wagi mają Wam do przekazania tak na szybko, na teraz? Teraz zobaczymy. Dobrze. Dobrze. Zaczynamy. Widzę, że rozpiera Cię ego i duma. Zwolnij ego i dumę. Nie można na kogoś czekać całą wieczność. Czekam na to, aż powiesz, co cię gryzie, bo to widzę. Chcę zgody. Chcę zakończyć tą przyjaźń i miłość, ponieważ mnie męczy. Czekam na ciebie, bo warto. Nie potrafię zrozumieć twojego dziwnego zachowania, niedojrzałego. Mam wobec ciebie poważne plany. Twoje słowa rozdarły mi serce. Karma wraca, pamiętaj. Marzenia się spełniają. Pamiętaj, brakuje mi bliskości i ciebie. Mega mnie zraniłaś, zraniłeś. Wiem, nawarzyło się piwa, trzeba je w tej chwili wypić i być odpowiedzialnym za swoje czyny. Jesteś dla mnie ważny, ważna. Zawsze będę przy tobie. Idźmy na kompromisy, będzie się wtedy nam lepiej dogadywało i układało. <clears throat> Gdy cię zobaczyłam, zobaczyłem z nim, z nią, serce pękło mi na kawałki. Będziemy znowu razem, czuję to przeznaczenie. Nie chcę nikogo innego, zapamiętaj to w końcu.
Podszedłeś, podeszłaś bliżej niż ktokolwiek inny. Zastanawiam się, co będzie dalej z tą relacją i z nami. Spójrz głębiej, dowiesz się całej prawdy. Nigdy nie oceniaj po okładce, jeśli nie znasz. Masz piękny błysk w oku i fajny uśmiech. Chcę walczyć o tą relację. Nie rozumiem cię już całkowicie. Czemu kłamiesz w ważnych sprawach? Nie wiem, czy zaufam ci na nowo. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięść. W ogrodzie kwiaty rozkwitają, piękny widok i niebo jest błękitne, słonko świeci radość. Dostaniesz korespondencję z urzędu lub z sądu. Pozałatwiaj wszystkie sprawy do końca. Oddalamy się bardzo od siebie. Co jest tego przyczyną? Bądźmy wytrwali i silni dla siebie nawzajem. Masz bardzo pozytywną energię w sobie, jesteś super osobą. Nasze wyższe ja i wiedza, którą posiadamy, oraz intuicja nigdy nas nie zawiodą. Nie byłam, nie byłem na ciebie gotowy, gotowa. Czeka nas super podróż romantyczna. Idziemy do Włoch. Co ty na to, kochanie? Czemu ty mi to robisz? <clears throat> Następnym razem posłucham swojej intuicji i ci nie zaufam. Zabiegam o twoje względy, bo mi na tobie zależy. Obserwuję cię od dłuższego czasu, podobasz mi się. Pełna rodzina, radość i szczęście. Zadbam o to, żeby to szczęście i radość gościły zawsze w naszym domu. Jeśli jesteśmy sobie pisani, będziemy ze sobą bez względu na wszystko. Nie reaguję, gdy ktoś wspomina o tobie. Chcę być tylko szczęśliwą osobą, a ty sprawiasz, że jestem smutna, smutny. Całe życie się uczymy i poznajemy coś zupełnie nowego. Jesteśmy bardziej do siebie podobni niż nam się w ogóle wydaje. Cały czas widzę, jak tam stoisz z nim, z nią. Jestem zazdrosna, zazdrosny, chociaż wiem, że masz to gdzieś i mnie nie rozumiesz. Jesteś miłością na moje całe życie, teraz to wiem. Pa!